Sponsorem transmisji jest Evo Dynamics. Partnerami transmisji są Negotti Wycieraczki Samochodowe, firma ProWork oraz D S T Transport and Logistics. Dzień dobry, dzień dobry po raz kolejny witam Państwa na trzecim podjeździe wyścigowym B S K Tech Liqui Moly Wyścigu Górskiego. Tym razem w Jodłowniku jest to trzecia tegoroczna eliminacja tego cyklu. Przejazd czwarty, dokładnie trzeci wyścigowy, gdyż pierwszy przejazd był podjazdem treningowym. Trasa w Jodłowniku znana doskonale kibicom rajdowym z Jodłownika w kierunku Woliborza. Dzisiejsza trasa ma długość pięć kilometrów. Różnica wysokości to dwieście osiemdziesiąt metrów, a rekord trasy z zeszłego roku to dwie minuty czterdzieści jeden i dwie dziesiąte sekundy. Widzimy auta organizatora, które już przemierzają trasę, już otwierają tą trasę tak naprawdę i pierwsi zawodnicy, e, pierwsi zawodnicy będą za chwilkę, e, przymie-, mierzyli się z, e, tą zmienną dzisiejszą nawierzchnią. Podczas porannego przejazdu trasa była całkowicie mokra. W tym momencie opady deszczu ustały i trasa, e, nieco przesycha. Jestem ciekaw, czy dzisiaj padnie rekord tej trasy? E, czy ktoś pobije rekord zeszłego roku, czy jednak te warunki, e, nie będą, nie będą, e, sprzyjające, e, aby uzyskać czas lepszy niż w zeszłym roku. E, odwrotnie niż w rajdach, w wyścigach górskich, e, klasy są puszczane od najsłabszych e, pojemnościowo, od najsłabszych silnikowo samochodów do najmocniejszych. Więc za chwilkę pierwszy zawodnik w Fiacie sto dwadzieścia sześć P powinien się pojawić, ale tymczasem zobaczmy jeszcze, co tutaj nam przemierza trasę. E, Krzysztof Hołowczyc, Maciej Wisławski albo Andrzej Joneczko i Kamil Bober. Andrzej Joneczko z Kamilem zbudowali replikę pięknego Peugeota dwieście sześć W R C, którym w sezonie dwa tysiące pierwszym Krzysztof Hołowczyc z różnymi pilotami, między innymi z Maciejem Wisławskim czy Jeanem Markiem Fortin, e, przemierzali trasy rajdowych samochodowych Mistrzostw Polski.
E, natomiast, proszę Państwa, e, samochód jest przednionapędowy, ale proszę e, zwrócić uwagę na to, że z zewnątrz prezentuje się praktycznie identycznie jak dwieście sześć W R C. Nie wiem, teraz zachodzę w głowę, czy nie walnąłem tutaj jakiegoś babola przysłowiowego, bo Jean-Marc Fortin chyba w sezonie dwa tysiące jeden już Krzysztofa Hołowczyca nie pilotował, ale mogę tu się, mogę tu się mylić, gdyż było to w końcu dwadzieścia jeden lat temu. Z numerem jeden Darek Łabik, Ania Bilska, Fiat sto dwadzieścia sześć P, samochód startujący w klasie markowej sto dwadzieścia sześć P, gdzie cztery takie pojazdy dzisiaj widzimy. Oczywiście maluszków jest troszeczkę więcej, natomiast są to samochody, które w klasie markowej z racji tego, że mają nieco zmieniony układ napędowy, nie mogą startować. Dołożyliśmy, proszę Państwa, jedną kamerę i widzimy e, białego Fiata sto dwadzieścia sześć P, e, Jarosław Dyszkiewicz i pilot o nazwisku Piątek. Niestety imienia nie mam tutaj podanego. Numer dwa, śnieżno-biały, e, śnieżno-biały Fiat sto dwadzieścia sześć P załogi Dyszkiewicz i Piątek. E, tak, no załoga, e, dlatego że w wyścigach górskich nie jest to takie oczywiste, aby e, w samochodzie siedziała załoga. Zazwyczaj jest to tylko kierowca, natomiast od tego sezonu e, można jechać z pilotem i trzeba tutaj wypośrodkować, czy bardziej nam się przyda e, lekkość tego samochodu bez pilota, czy bardziej nam się przyda e, opis rajdowy, aby ktoś dyktował trasę z prawego fotela. Artur Górajec w kolejnym Fiacie sto dwadzieścia sześć P. W Srebrnej Górze, czyli poprzedniej eliminacji B S K Tech Liqui Moly wyścigów górskich, zajął drugie miejsce. W pierwszej eliminacji w Lądku Zdrój nie startował, także zajmuje na tą chwilę po dwóch eliminacjach trzecie miejsce w swojej klasie w klasyfikacji rocznej. I kolejny maluszek jest to pomarańczowy Fiat w nadwoziu E L, czyli popularnie mówiąc Elegant, Andrzej Kozioł. W zeszłym sezonie Andrzej tym maluchem wystartował tylko w dwóch z czterech wyścigów, za to oba starty zakończył na pierwszym stopniu podium, zdobywając w sumie dwadzieścia punktów, co dało mu na koniec najniższy stopień podium, czyli trzecie miejsce w klasie na koniec sezonu. Skończyliśmy klasę markową Fiat sto dwadzieścia sześć, teraz zaczęliśmy klasę historyczną. Zawodnik ukrywający się pod pseudonimem M K Motorsport w Peugeocie dwieście pięć. Peugeot dwieście pięć G T I. Peugeot dwieście pięć G T I, czyli tak naprawdę mm, przez wielu uznawany jest ten samochód za najlepszy hot hatch wszechczasów. No myślę, że coś w tym jest, gdyż bardzo wdzięcznie się prowadziły te samochody. Pierwszym hot hatchem był chyba Volkswagen Golf jeden G T I, natomiast to dwieście pięć G T I e, Ma najwięcej, myślę, fanów, jeśli chodzi o e, zachowanie, prowadzenie tego samochodu. To było jedyne pozostałe auto w klasie historycznej, a teraz kolejny Fiat sto dwadzieścia sześć P, natomiast nie startujący tym razem w klasie markowej, a w klasie pojemnościowej, czyli w klasie pierwszej. Są to samochody do tysiąc dziewięćdziesiąt dziewięć centymetrów sześciennych. Ale goni go już Fiat Seicento Leszek Keplinger. Leszek Keplinger, e, czyli tata Jarka Keplingera, który także dzisiaj stawił się u nas tutaj na starcie. W tym sezonie przesiadł się do Seicento, w zeszłym sezonie rywalizował jeszcze Ładą V F T S. Niestety tą Ładą e, przydarzyło mu się dachowanie na pierwszym rajdzie Natura i naturalnie wsiadł do e, Fiata Seicento i rywalizuje w klasie markowej Cinquecento i Seicento. Tam jestem ciekaw, czy e, podczas trwania tego przejazdu wyprzedzi kierowcę Malucha. Kolejny Fiat Seicento, tym razem syn Leszka, Jarosław Keplinger, zdecydowany lider klasyfikacji rocznej klasy Cinquecento i Seicento, wygrał obie dotychczasowe eliminacje B S K T Liqui Moly wyścigów górskich w tym sezonie. Jarosław Keplinger, Keplinger, czarny Fiat Seicento Sporting. Trochę nam się przerzedziła klasa Cinquecento i Seicento. Zaczynamy e, kolejną klasę, klasa druga. E, zawodnik ukrywający się pod pseudonimem Augie Chester, Eugi Chester, jakkolwiek się to czyta, w Citroenie A X Sport. Ja myślę, że niełatwe auto do prowadzenia, szczególnie na tak e, nierównej nawierzchni, nierównej przyczepnościowo, gdyż są miejsca, gdzie jest sucho i gdzie jest mokro. E, tymczasem w Fiacie Punto Marek Fudalej, czyli kierowca z Bielawy. Na chwilę obecną klasyfikacji rocznej zajmuje trzecie miejsce w klasie drugiej. Samochód to Fiat Punto drugiej generacji z silnikiem jeden dwa szesnaście V. Marek startuje zarówno w wyścigach górskich, jak i w rajdach. Sezon rozpoczął z Adamem Pichniarczykiem w rajdzie Natura, zajęli wtedy pierwsze miejsce w klasie czwartej.
Teraz numer pięćdziesiąt jeden. pięćdziesiąt jeden, czyli e, zawodnik, który e, zgłosił się w ostatniej chwili i nie było go na liście startowej opublikowanej. E, jest to pan Leszczyński w Oplu Corsa. Niestety imienia na tą chwilę nie jestem w stanie Państwu podać. E, kolejny zawodnik ukrywający się pod pseudonimem, tym razem M K Motorsport dwa w Citroenie C dwa V T S. Numer startowy dwadzieścia dwa. No tak, kierowca widocznie nie chciał, żebyśmy zbyt dużo powiedzieli o nim i ukrył się pod pseudonimem. No być może powiedział żonie, że e, idzie na ryby, a tu e, tymczasem e, po kryjomu wypala litry wysokooktanowego paliwa. I zaginiony z klasy markowej Seicento Cinquecento Sebastian Finz i Patryk Libera, Fiat Seicento Maxi. Tak, nieco nam się pomieszała kolejność startowa. A teraz kolejny Citroen C dwa, czyli wracamy do klasy trzeciej. Krzysztof Grzędziński, Magdalena Wilk. Citroen C dwa, e, słychać i widać, że samochód przygotowany w nieco mocniejszej specyfikacji niż chwilę wcześniej oglądana C dwa. Samochód wyposażony w skrzynię sekwencyjną, czyli tam nie trzeba machać lewarkiem w układzie H, e, a zmienia się biegi do przodu i do tyłu. Dla tych, którzy być może nie zetknęli się jeszcze ze skrzyniami sekwencyjnymi. Auto wystrojone na około sto dziewięćdziesiąt koni mocy. Seryjny Citroen C dwa ma sto dwadzieścia pięć koni lub sto dwadzieścia trzy, w zależności od tego, w jakim katalogu patrzymy. Natomiast no, ten miał około stu dziewięćdziesięciu. Grzegorz Smoleń, tym razem kolejny, kolejny Citroen C dwa. Tym razem specyfikacja podobna do tego samochodu, którym podróżował kierowca M K Motorsport dwa. Teraz bardzo szybki Mitsubishi Colcie Kacper Gawlikowski, kolejny samochód z klasy trzeciej. E, jeszcze Rafał Meliński, który bardzo sprawnie podróżował swoim Citroenem Saxo. Za chwilkę nam się tutaj, e, powinien pojawić i tym samym zakończymy przejazdy samochodów z klasy trzeciej.
Jakaś drobna przerwa. Jak mówiłem, w rajdach startuje się co minutę, co dwie lub nawet czasem co trzy. Natomiast teraz co trzydzieści sekund. Przypomnę dla tych, którzy być może dopiero teraz do nas dołączyli, jesteśmy w Jodłowniku na kolejnej, trzeciej tegorocznej eliminacji B S K Tech Liqui Moly wyścigów górskich. I Rafał Meliński w Citroenie Saxo. Jest Citroen Saxo to poprzednik de facto Citroena C dwa. Citroen C dwa, który zyskuje coraz większą popularność na rajdowych trasach, na trasach rajdów amatorskich, gdyż na e, trasach rajdowych jest już parę dobrych, chyba około piętnastu lat. E, natomiast Citroen Saxo prowadzi się nieco trudniej przez zupełnie inną konstrukcję tylnego zawieszenia. Silnikowo są to dość zbliżone konstrukcje, natomiast Saxo ma nieporównywalną zaletę w stosunku do C dwa, jest dużo, dużo lżejsze. Zaczynamy przejazdy samochodów klasy czwartej. Niestety zaliczony mostek tutaj przez załogę Peugeota dwieście sześć. Mateusz Kołpel niestety zdefasonował przód swojej dwieście szóstki, ale myślę, że tam ucierpiały chyba tylko plastiki na całe szczęście. Nie widziałem tam dymu z układu chłodzenia, czyli chyba chłodnica została cała. Kolejny zawodnik to Grzegorz Smoleń w Volkswagenie Golfie dwa G T I szesnaście V. Ciekawe, mamy dwóch zawodników nazywających się Grzegorz Smoleń. Jeden startuje Citroenem C dwa V T S, drugi za to <laughs> startuje Volkswagenem drugiej generacji G T I szesnaście V. No ciekawostka. Kolejny Peugeot dwieście sześć. No, w porównaniu do przejazdu poprzedniej dwieście sześć udało się bezkolizyjnie przejechać ten mostek. Łukasz Płócienniczak, Peugeot dwieście sześć to kolejny samochód rywalizujący w klasie czwartej. Przyrzedziła nam się nieco stawka w stosunku do pierwszego przejazdu. No, wielu zawodników niestety zostało, zostało na trasie. No, warunki dzisiaj nie są zbyt, zbyt sprzyjające. Tym razem mamy numer dwadzieścia cztery, czyli samochód, który powinien jechać nieco później. dwadzieścia cztery to jest Jakub Ćwirko. Jakub Ćwirko startujący z pilotką Wiktorią Kolanek. Jakub Ćwirko często także zasiada na prawym fotelu u swojego ojca w, w Renault Clio.
A teraz Audi Quattro, Krzysztof Kłasen. Niestety błąd, kolejny błąd. Proszę Państwa, zaczyna przesychać i pojawia się coraz więcej błędów. To jest to, co mówię. Przyczepność tutaj jest nieco zdradliwa, gdyż jest wiele suchych miejsc, natomiast e, myślę, że wielu zawodników na ten przejazd za, zaryzykowało opony na nieco suchszą nawierzchnię niż te poprzednie. E, czyli podejrzewam, że niektórzy z nich jadą na, e, jadą na slickach. Nie wiem, jak wygląda trasa bardziej, do, bardziej w kierunku mety, ale tutaj już częściowo, częściowo jest sucho. A to oznacza, że muszą przygotować się na to, że w niektórych zacienionych miejscach ta trasa, ta droga jest jeszcze mokra. Więc ja bym chyba wolał jechać po bardziej przewidywalnej nawierzchni, czyli równostajnie mokrej, niż na takiej, prawda, trochę suchej, trochę mokrej. Mitsubishi Lancer dziesiątej ewolucji, tym razem jest to Marcin Cichosz. Marcina serdecznie pozdrawiam, gdyż wielokrotnie reanimował e, mój francuski samochód, jako że zajmuje się sprzedażą e, części do aut francuskich. Teraz już Audi R S trzy W R C, czyli samochód przygotowany przez jednego z naszych sponsorów, firmę Evo Dynamics i Rafał Czerwik. Widać, że mocno nadmuchany jest ten samochód. Audi R S trzy W R C Rafała Czerwika. Zawodnik startuje nie tylko w wyścigach górskich, także zdarza mu się jeździć w rajdach samochodowych. W zeszłym sezonie zdobył tytuł mistrza klasy w B S K Tech w wyścigach górskich. W tym sezonie, mimo że nie wygrał żadnej z eliminacji, dwa razy był drugi, jest liderem swojej klasy. A auto bardzo mocne, jak już wspomniałem, przygotowane przez Evo Dynamics. Ja z niecierpliwością czekam na kolejny samochód ze stajni Evo Dynamics, czyli Fiata sto dwadzieścia sześć P Mariusz Dernoga, który za chwilkę według listy startowej powinien się pojawić. Natomiast nie było Marcina Żarnowskiego. A już naprawił swój błąd i pojawił się na linii startu. Marcin Żarnowski, Grzegorz Remelski, Subaru Impreza. Tutaj podczas poprzedniego przejazdu widzieliśmy błąd Marcina. No tym razem bardziej płynnie, ale nie mniej widowiskowo. Na poprzednim przejeździe tutaj przydarzył się obrót samochodu, na szczęście nie trafił w żadną twardą przeszkodę terenową i udało się kontynuować przejazd. Marcin Żarnowski, Grzegorz Remelski, bardzo widowiskowo i efektywnie jeżdżący zawodnik.
E, a teraz z numerem dziesiątym, e, samochód bardzo kojarzący się z tym cyklem, e, Trabi W W R, czyli, e, popularny Trabant, natomiast z zupełnie innym sercem. Tutaj silnik tego samochodu pochodzi z Yamahy Y Z F siedemset pięćdziesiąt. A za kierownicą zawodnik ukrywający się pod pseudonimem Limak Rebop. A jeśli chodzi o e, lekkie, mocne samochody, to zwróćcie Państwo uwagę na kolejny samochód ze stajni Evo Dynamics, czyli e, Fiata sto dwadzieścia sześć P Mariusza Dernogi. Ten mały, nerwowy pojazd ma silnik e, o pojemności dwóch litrów, wyposażony w turbosprężarkę i moc, uwaga, około trzysta pięćdziesiąt koni. E, tak na szybko licząc, w porównaniu do zwykłego dwudziestoczterokonnego seryjnego malucha, ile razy to będzie? piętnaście razy więcej mocy? No jestem ciekaw, jak bardzo trzeba delikatnie operować, e, prawą stopą na pedalu gazu obu, aby nie obracać się tym samochodem. No, świetna konstrukcja ze stajni Evo Dynamics. Teraz już Audi osiemdziesiąt Quattro, a za kierownicą Darth Vader. Ta przynajmniej ta, pod takim pseudonimem zgłoszony jest kierowca. Darth Vader i Ali, Elizabeth Mary w Audi osiemdziesiąt Quattro. W tej chwili zajmuje w cyklu drugie miejsce ex aequo z Marcinem Żarnowskim. Podzielili się zwycięstwa, zwycięstwami z Ziarnem. Mają na koncie dziesięć punktów za wygraną eliminację w Srebrnej Górze. To było z tego, co widzę, ostatnie auto z klasy piątej. Za chwilkę jeszcze ee, klasa R W D Open. Tam jeden zawodnik już przejechał, czyli Mariusz Dernoga w Fiacie sto dwadzieścia sześć P. Ale czekamy jeszcze na B M W, które powinno nam się tutaj za chwilkę pojawić. A później już tylko przejazdy treningowe. Tak, w regulaminie B S K Tech Liqui Moly wyścigów górskich jest zapis, że można startować także bez, e, klasyfikacji, mm, jako trening. Jest to przejazd czwarty dzisiaj, trzeci przejazd wyścigowy eliminacji w Jodłowniku.
Trasa liczy pięć tysięcy metrów, czyli pięć kilometrów. Różnica wysokości to dwieście osiemdziesiąt metrów, a rekord trasy z zeszłego roku to dwie minuty czterdzieści jeden i dwie dziesiąte sekundy ze średnią prędkością sto jedenaście kilometrów. Tutaj mogą Państwo zobaczyć, jak wygląda profil wysokościowy tej trasy. Od startu zawodnicy pną się w górę ponad siedem, ponad siedemset metrów nad poziomem morza. Przed metą jest delikatny spadek i linię mety zawodnicy przecinają, jadąc już z górki. I mamy B M W, prawdopodobnie będzie to numer czterdzieści siedem, o ile dobrze widzę. Tak, czterdzieści siedem, czyli Michał Bednorz, Bednarz i Bartosz Kraska w B M W E trzydzieści sześć trzysta dwadzieścia osiem. Tak, to był ostatni samochód klasy R W D Open. Za chwilkę zobaczymy jeszcze, e, samochody, e, zgłoszone treningowo. Prawdopodobnie, jeśli, e, ustrzegli się jakichś, e, problemów technicznych, będą to dwie Kia Picanto. Przejazd tych zawodników oczywiście jest liczony, mają liczony czas, natomiast nie jest on brany pod uwagę, jeśli chodzi o, e, klasyfikację, e, generalną tych zawodów. Z numerem pięćdziesiąt Michał Augustyniak i Łukasz Augustyniak w pierwszej Kii Picanto. Gdyby jechali według, e, nie w treningu, tylko według, e, w rywalizacji, startowaliby w klasie drugiej. Za chwilkę numer prawdopodobnie czterdzieści dziewięć, tak już widzę drugą Kię Picanto, czyli Kornel i Krzysztof Manowscy. Kolejna Kia Picanto także rywalizowaliby w klasie drugiej. Oni startują treningowo, więc nie, ich czas nie jest brany pod uwagę w klasyfikacji ogólnej. I widzimy już samochód zamykający trasę, czyli Hyundai'a i dwa i trzydzieści N. A to oznacza, że powoli z tego przejazdu, e, będziemy się z Państwem żegnać. Dziękujemy bardzo naszym sponsorom i partnerom, dzięki którym tą relację mogliśmy dla Państwa przygotować. Sponsorem transmisji jest Evo Dynamics. Partnerami transmisji są Negotti Wycieraczki Samochodowe, firma ProWork oraz D S T Transport and Logistics. Ja nazywam się Andrzej Englert i miałem dla Państwa przyjemność komentować, e, ten przejazd. E, dziękuję bardzo, że byliście z nami. Do zobaczenia i do usłyszenia.